Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Operacja Greenland, Uścisk Danii słabnie. Ameryka jest gotowa, by uczynić Grenlandię bogatą i potężną. Czy Grenlandia wyrwie się na wolność, czy pozostanie przykuta do umierającego imperium? dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Media Green, niezależny wydawca, jest teraz dostępna na Telegramie pod adresem. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Ja sądzę, że dziś, raczej dzisiaj, czyli jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzisiaj chyba się referendum w tej sprawie odbywa na Grenlandii, tak mi się wydaje. Jeżeli oczywiście może też być, że się przyłączyć do U S A, pozostać kolonią duńską, czy ogłosić niepodległość, bo też może tak być. I zobaczymy, jak, jak się to wydarzy. To ja dzisiaj jedenastego kręcę, dwunastego chyba umieszczę na portalu YouTube, bo chyba się ten będzie nadawał, mi się wydaje. A więc zaczynamy. Grenlandia stoi na rozdrożu. Pozostać skrępowanym nieuda-, nieudanymi rządami Danii lub dołączyć do U S A lub ogłosić niepodległość. To też trzeba powiedzieć. I uwolnić ich pełny potencjał. Prezydent Trump oferuje miliardy inwestycji, ochronę militarną i przyszłość pełną mocy. Czy Grenlandia wykorzysta tę historyczną okazję, czy pozostanie zapomnianą europejską kolonią? Czas wy-, na wybór jest teraz. Niekoniecznie może ogłosić niepodległość i tak dalej. Wszystko jest możliwe. Przyszłość Grenlandii wisi na włosku. Czy wybiorą dobrobyt, czy pozostaną skrępowani europejską tyranią? Zobaczymy. Jedynie ja po-, y, czytam tak, jak jest napisane, reszta mi nie obchodzi. Nie będę cza-, y, oczywiście zabierał dużo głosu tutaj. Jedynie powiedziałem, jak to będzie wyglądało. Wszystko się okaże w przyszłości. Świat się zmienia, stary, rozpadający się porządek europejski kruszy się pod wpływem własnej korupcji, a w centrum tej geopolitycznej burzy stoi Grenlandia, jedna z ostatnich prawdziwych granic niewykorzystanego potencjału. Przez dziesięciolecia lodowy klejnot północy był przykuty do Danii, rządzony żelazną pięścią przez biurokratów w Kopenhadze, którzy nic nie robili, aby poprawić życie Grenlandczyków. Ale teraz wyłania się nowa ścieżka, ścieżka dobrobytu. Jedynie tak jest, bo niekoniecznie może być to dobrobyt dla nich, to mówię jasno. Ścieżka potęgi, ścieżka, która prowadzi prosto do bijącego sek-, y, serca największego narodu na ziemi, U S A, niekoniecznie największego, największym chyba mniej więcej chyba jest Chiny chyba. Ros-, Rosja jest chyba niewiele mniejsza od Amerykanów, tak mi się wydaje.
Prezydent Donald Trump w swojej drugiej historycznej kadencji jako naczelny dowódca dał mieszkańcom Grenlandii jedną w swoim rodzaju szansę. Dołącz do Unii, poznaj amerykańską siłę i staj się częścią tego większego niż kiedykolwiek wyobrażono sobie, czegoś większego. To jedynie z, oczywiście z pozycji A M G News, czyli amerykańskiego portalu. To oni widzą ze swojej strony. Prawda może wyglądać z, róż-, z różnych stron, może być i zupełnie inna, nawet z, po-, z pozycji Grenlandczyków, bo oni niekoniecznie mogą tego czegoś podzielać, tak trzeba powiedzieć. Wybór jest jasny, pozostać pod butem europejskich elit, czy dołączyć do amerykańskiego snu i walczyć o należną, y, jej przysz-, przyszłość. Miliardy na stole, jeśli Grenlandia tego chce. Liczby nie kłamią, podczas gdy Dania, e, krytykuje, e, traktuje Grenlandię jako zapomnianą kont-, e, kolonię. U S A oferują zmieniającą zasady gry umowę, miliardy dolców inwestycji, tysiące miejsc pracy i rozkwitającą gospodarkę, jakiej Grenlandia nigdy nie widziała. Ekspansja amerykańskiej infrastruktury, drogi, lotniska, porty zbudowane z amerykańską precyzją i mocą, nowe gałęzie przemysłu. Grenlandia siedzi na kopalni złota, zaso-, zasobów naturalnych, ropy naftowej, minerałów, rybołówstwa. Wszystko czeka na uwolnienie przez amerykański silnik gospodarczy. Eksplozja turystyki, wyobraź sobie luksusowe kurorty arktyczne, wyprawy przy-, przygodowe i kwitnącą gospodarkę napędzaną przez globalnych gości. Superpotęga militarna jako twój strażnik. Zobaczymy, pożyjemy. Nie, niekoniecznie może to być dla nich, y, strażnikiem. Dzięki <clears throat> niezrównanej potędze militarnej Ameryki Grenlandia nigdy więcej nie będzie musiała obawiać się inwazji, sabotażu ani eksploatacji gospodarczej. Niekoniecznie, jak się pojawią takie rządy jak laleczki Bajdi, może być różnie, chociaż hmm, czy się pojawią, ja nie chcę tu wróżyć, jak to może wyglądać. Komunikat Trumpa do Grenlandii, cudzysłów, mamy wasze wsparcie. W mocnym oświadczeniu prezydent Trump wyraził swoje stanowisko w sposób niezwykle jasny, cudzysłów, jak jasno wyraziłem pod, y, podczas mojego wspólnego przemówienia do Kongresu, U S A zdecydowanie popierają prawo mieszkańców Grenlandii do decydowania o swojej przyszłości. Nadal będziemy dbać o wasze bezpieczeństwo, tak jak robiliśmy to od drugiej wojny światowej. Jesteśmy gotowi zainwestować miliardy dolców, aby stworzyć nowe miejsca pracy i uczynić was bogatymi. Hmm.
A jeśli tak zdecydujecie, zapraszamy Was do dołączenia do najspa-, najwspanialszego narodu na świecie. Niekoniecznie może być najwspanialszy, to z ich punktu widzenia to wygląda. U S A to jest przywództwo, to jest moc, to jest Trump. Porównajmy to z milczeniem Danii. Czy obiecali transformację gospodarczą, czy zobowiązali się chronić Grenlandczyków, czy zagwarantowali przyszłość bezpieczeństwa i dobrobytu. Nie, Dania chce kontroli, Ameryka chce wolności. A co jeżeli Grenlandia zarzo-, będzie chciała niepodległość? To też trzeba powiedzieć, zapytać takie pytanie. Historia ucisków, y, y, na Grenlandii i dlaczego musi się teraz skończyć. Od czasów drugiej wojny światowej Grenlandia znajdowała się pod rządami Danii i była traktowana jedynie jako odległy posterunek europejskich biurokratów, którzy nie troszczyli się o jej mieszkańców. Polityka Danii zawiodła na Grenlandii. Gospodarka Grenlandii pozostaje w stagnacji od dziesiątek lat. Europa wykorzystuje zasoby Grenlandii, nie dając nic w zamian. Ten kolonialny styl rządów jest obrazą dla dumnych mieszkańców Grenlandii, którzy zasługują na coś lepszego, zasługują na samostanowienie, zasługują na szansę wyrwania się spod kontroli Europy i sprzymierzenia się z prawdziwym supermocarstwem, które ich szanuje i ceni. Sta- U S A. No, niekoniecznie tak może być, jedynie czytam tak, jak jest tu napisane. Każdy może sobie swoje zdanie napisać, nawet przeciwne dotyczące U S A niżej w komentarzach. To mówię jasno, bo ja się niekoniecznie muszę też zgadzać z tym owym, bo jeszcze o Grenlandii nie robiłem materiału, to raczej trzeba go zamieścić. Kluczowe pytanie, co zrobi Grenlandia? To jest punkt zwrotny. Grenlandia ma historyczną szansę odejść od europejskiej stagnacji i wejść w erę amerykańskiej prosperity. Mapa drogowa jest jasna. Krok pierwszy. Grenlandia głosuje za niepodległością, czyli de facto za niepodległością w sensie, że ogłasza, a nie staje się kolejnym stanem U S A. Tak to wygląda. Krok drugi. U S A i Grenlandia nawiązują pra-, partnerstwa gospodarcze i wojskowe. Krok trzy. Y, Grenlandia dołącza do Unii Amerykańskiej jako nowy stan lub terytorium. Krok cztery. Grenlandia staje się je-, jednym z najbogatszych regionów świata. Wiadomość do mieszkańców Grenlandii: nie pozwólcie, aby historia się powtórzyła. Grenlandczycy, to jest wasz moment.
Możecie pozostać pod duńskim panowaniem, tkwiąc w ekonomicznym zawieszeniu, ignorowani i zapomnieni, lub możecie, możecie przejąć kontrolę nad swoim przeznaczeniem i stać się częścią najpotężniejszego narodu na ziemi, lub ogłosić niepodległość i, i nie być od nikogo zależni. Tak trzeba powiedzieć. Wyobraź sobie przyszłość, w, w której twoje dzieci dorastają, mają mając amerykańską edukację, w której przedsiębiorstwa prosperują dzięki amerykańskim inwestycjom, a Grenlandia staje się centrum arktycznego handlu, nauki i technologii. To nie jest tylko polityka, to jest przetrwanie, to jest wzrost, to jest władza, Ameryka jest z wami, prezydent Trump jest z wami. Czy czasem to też nie jest populizm? To zadaję też takie pytanie. Werdykt końcowy, Grenlandia, wybór należy do ciebie. Zostaj przy Danii, pozostaj zapomnianą kolonią kontrolowaną przez odległe europejskie elity, które się tym przejmu- nie przejmują. Dołącz do Ameryki, staj się potęgą gospodarczą, globalnym graczem i częścią największego narodu na ziemi. Czas podjąć decyzję jest teraz. Prezydent Trump wyciągnął rękę w przyjaźni, potędze i do, dobrobycie. Grenlandia, czy jesteś gotowa ją zapłacić i nigdy nie oglądać się wstecz? Przyszłość zależy od do tych, którzy wybierają bycie wielkim. Wybierz Amerykę, dobrobyt, wybierz dobrobyt, wybierz wolność. Niekoniecznie może być wolność z Ameryką związana i tak dalej. To chyba tu jest to i owo omówione. To ja się żegnam. Będzie to dwunastego marca umieszczony na YouTubie. Żegnam się i mówię do zo.